W dzisiejszym odcinku Jones odpowiada Aspinallowi, Chandler atakuje McGregora, K S W ma plan po odejściu Chudzigajewa, Narkun trafi do U F C, co powiedział Parnasse przed walką o trzeci pas, Janikowski marzy o rewanżu z legendą. Mistrz wagi koguciej U F C Sean O'Malley nie był zachwycony występem Deivesona Figueiredo w nowej kategorii wagowej. Figueiredo, który zmierzył się z Robem Fontem na gali U F C on E S P N pięćdziesiąt dwa w Austin, wygrał jednogłośnie, z ocenami trzydzieści dwadzieścia siedem. Jednak O'Malley, oceniając walkę na portalu X, dał jej tylko trzy punkty na dziesięć możliwych, mimo że Figueiredo wyraził przekonanie, że mógłby pokonać O'Malley'ego. Jon Jones zareagował na wezwanie Toma Aspinalla, który apelował do White'a o odebranie Jonesowi tytułu mistrza wagi ciężkiej U F C. Jones, wypowiadając się na swoim profilu na X, wyraził wątpliwości, czy White posłucha Aspinalla, twierdząc, że jest prawowitym mistrzem. Aspinall argumentował, że tytuł powinien zostać odebrany kontuzjowanemu Jonesowi. Mierzyłem się z absolutnie najtwardszymi rywalami z całego świata przez piętnaście lat. Podczas treningów przed obroną tytułu doznałem poważnej kontuzji, która wymagała operacji. Był to pierwszy raz w mojej karierze. Teraz nowi zawodnicy nawołują o pozbawienie mnie tytułu mistrzowskiego. Zero wygranych przeciwko legendom, zero obron tytułu i już myślą, że mogą dyktować warunki Danie. To śmieszne. Przez piętnaście lat kariery widziałem wielu gości, którzy mieli być następnymi gwiazdami. Jest tylko jeden Jon Jones, nie zapomnijcie o tym. Tom Aspinall przeprosił Jona Jonesa za swoje wcześniejsze wypowiedzi dotyczące zabrania mu tytułu. Anglik zgodził się z argumentami Bonesa i wyraził swoje przeprosiny w odpowiedzi na wpis Jonesa. Jamahal Hill, były mistrz wagi półciężkiej, skomentował swoje aresztowanie za rzekome pobicie brata. Wyraził on chęć szybkiego stawienia się przed sądem, aby wyjaśnić całą sytuację. Na swoim kanale YouTube Sweet Dreams Hill szczegółowo omówił zaistniałe zdarzenie. Obecnie jest to otwarta sprawa. Dostałem poradę, że mam na ten temat się nie wypowiadać i wiem o tym. Nie mogę się doczekać, aż cała prawda wyjdzie w sądzie na jaw. Poczekam na ten dzień. Ludzie, którzy naprawdę mnie znają, znają mój charakter i są ze mną na dobre i na złe. Wiedzą, że mówię prawdę. Tyle o tym powiem. Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału M M A Info. Khamzat Chimaev ogłosił, że przejdzie operację kontuzjowanej dłoni, którą uszkodził podczas walki z Kamaru Usmanem na U F C dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Po odniesionej kontuzji w walce z Usmanem, Chimaev ma nadzieję powrócić do rywalizacji na U F C trzysta w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Informacja o konieczności operacji podzielił się na swoim profilu na Instagramie. Muszę przejść operację za dwa tygodnie, potem rehabilitacja, powrót i rozjebanie kogoś. Powiedzcie Danie White'owi, żeby zrobił mi walkę na U F C trzysta. Michael Chandler wyraził swoje oczekiwania na walkę z Conorem McGregorem, podkreślając, że jest zdeterminowany i uważa, że podejście Irlandczyka do powrotu do walk może być próbą jego irytowania. O swoich przemyśleniach Chandler opowiedział jako gość programu The M M A Hour. Należy pamiętać o tym, że to, co mówią inni, może być prawdą, a może być kłamstwem. Może chodzi o to, żeby ludzie ciągle spekulowali. Conor mówił już o różnych rywalach, różnych datach. Ignorował mnie, jakby nasza walka miała się nie odbyć. To są sposoby na to, aby wejść komuś do głowy. Ja jednak jestem na to uodporniony. Trzymam się planu i jestem tu, gdzie powinienem być.
Miałem ponad rok czasu na to, aby wizualizować sobie nokaut na Conorze. On próbuje mnie przeczekać, ale ja nie zamierzam nigdzie się stąd ruszać. Mój powrót będzie najlepszym powrotem w historii. Conor McGregor przygotowuje się do powrotu do walk w oktagonie i podzielił się z fanami filmem ze swoich intensywnych treningów i wznowił testy antydopingowe U S A D A. Spekuluje się, że jego następna walka może odbyć się latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, najprawdopodobniej podczas gali U F C trzysta. Pomimo niedawnego słabego bilansu walk i kontuzji nogi, McGregor wydaje się gotowy do rywalizacji w U F C. Miesha Tate po ponadrocznej przerwie skutecznie wróciła do walk w oktagonie U F C. Amerykańska zawodniczka wyraziła chęć ponownego starcia z Holly Holm, z którą wcześniej wygrała. W programie The M M A Hour Tate omówiła możliwość tej walki na planowanej gali U F C trzysta. Myślę, że ta walka z Holm byłaby fantastyczna. Wkurza mnie to, że ludzie cały czas myślą, iż w poprzednim starciu ona skopała mi dupsko, a ja na końcu szczęśliwie ją poddałam. Gdybym nie wygrała przez poddanie i walka skończyłaby się na kartach sędziowskich, to byłby remis. Raczej mało osób o tym pamięta, to mnie wkurza. Myślę, że dobrze byłoby zawalczyć raz jeszcze i napisać tę historię w nieco lepszy sposób. Po gali U F C, która odbyła się drugiego grudnia, doszło do istotnych zmian w rankingu kategorii lekkiej najlepszej organizacji M M A na świecie. Arman Tsarukyan po nokaucie na Benilu Dariuszu w sześćdziesiątej czwartej sekundzie walki wieczoru awansował z ósmego na czwarte miejsce, a Dariusz spadł z czwartego na siódme miejsce. Mateusz Gamrot mimo braku występu awansował na piątą pozycję. W niższych pozycjach rankingu Jalin Turner awansował z dwunastego na dziesiąte miejsce, co spowodowało spadek Benoit Saint-Denis i Rafaela dos Anjosa, a Bobby Green pokonany przez Turnera zajął czternaste miejsce, zamieniając się pozycjami z Renato Moicano. Aleksander Volkanovski jest pewny swojego zwycięstwa nad Ilią Topurią w ich nadchodzącej walce na U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Volkanovski, który uważa się za czołowego zawodnika, zamierza udowodnić swoją dominację nad młodszym rywalem w oktagonie. O swoich przekonaniach i planach na walkę opowiedział w podcaście Who the fuck are these guys? Tak, to prawda, nadal jestem tym gościem. Ten chłopak myśli, że jest mężczyzną. To zabawne. Ja zawsze chciałem zasłużyć na moje sukcesy, zasłużyć na moją pozycję, status, zapracować na szacunek. On wszystko dostaje i myśli, że jest prawdziwym facetem. Piękne jest to, że mam szansę dać dzieciakowi lekcję. Jestem gotowy na walkę. Mam nadzieję, że dam mu lekcję, nauczę go pokory, pozwolę mu wstać i będzie mógł wrócić na zwycięskie tory, zanim odejdę z tego sportu. Muszę nauczyć go pokory. Ma dwadzieścia sześć lat, to idealny dla niego wiek. Świat musi to zobaczyć. Musi być nieco ośmieszony, zawstydzony, kilka rzeczy mu się ustawi. Może w przyszłości będzie wielkim talentem. Teraz niech zachowuje się, jak się zachowuje. Nauczę go czegoś, ośmieszę go i ma jeszcze czas, żeby wrócić w pozytywnym stylu. Będę przez następne miesiące nauczycielem.
Były mistrz i obecny trener Glover Teixeira uważa, że Alex Pereira ma szansę zdobyć trzeci pas mistrzowski U F C. Pereira, posiadacz tytułu w kategorii średniej i półciężkiej, według Teixeiry mógłby również zawalczyć o mistrzostwo w kategorii ciężkiej. Glover, będący trenerem i przyjacielem Alexa, wyraził swoje przekonania o jego potencjale w rozmowie z M M A Fighting. Jeśli chciałby pójść do wyższej kategorii wagowej, musiałby zmienić dietę i treningi poza obozem przygotowawczym. Na co dzień waży około stu pięciu kilogramów i myślę, że może ważyć nawet sto jedenaście kilogramów. Myślę, że to byłaby dobra waga na występy w kategorii ciężkiej. To wszystko proces. Poatan to zdyscyplinowany profesjonalista i dlatego był w stanie w ogóle zrobić limit w kategorii średniej. To niełatwe, mało osób poradziłoby sobie z tym. Jailton Almeida, niepokonany w oktagonie U F C, ma na celu walkę z tymczasowym mistrzem wagi ciężkiej U F C, Tomem Aspinallem. Brazylijczyk jest przekonany, że starcie z Anglikiem jest tylko kwestią czasu. W wywiadzie dla M M A Junkie Almeida wyzwał Aspinalla, który obecnie nie ma wyznaczonego rywala i nie jest zaplanowany do walki z prawowitym mistrzem Jonem Jonesem w najbliższym czasie. Idealna byłaby walka z Cirylem Ganem, ale Tom Aspinall rozmawiał już z dziennikarzami i mówi o walce z Jailtonem. Myślę, że pojedynek z Tomem Aspinallem może być pierwszy. To będzie dobra walka, bo on jest kompletnym zawodnikiem, dobrze się rusza. Myślę, że jesteśmy równi i to byłaby sprawiedliwa walka. Jesteśmy przyszłością tej kategorii wagowej, a w przyszłości na pewno zawalczymy o prawowity tytuł mistrzowski. Jon Jones nadal jest najlepszy w dywizji. Wierzę, że Tom Aspinall może dotrzeć na szczyt, ale dla mnie nie ma wątpliwości. Jon Jones to numer jeden. Colby Covington uważa, że wygrał swoje drugie mistrzowskie starcie z Kamaru Usmanem i dlatego czuje się jako mistrz wagi półśredniej U F C. W wywiadzie dla E S P N Covington stwierdził, że według niego to on zwyciężył w swoim ostatnim pojedynku z Usmanem. Czuję, że pokonałem go tamtej nocy. Nie dali mi pasa, bo trzech sędziów widziało to inaczej. To nie są jednak ludzie, którzy decydują o mojej wartości. Fani byli pod wrażeniem mojego występu i tylko to się dla mnie liczy. Czuję się, jakbym był mistrzem. Arman Tsarukyan wyraźnie wyraża swoje ambicje mistrzowskie, planując w kolejnej walce zmierzyć się z przeciwnikiem, którego pokonanie przybliży go do walki o tytuł. Podczas występu w programie The M M A Hour Tsarukyan podzielił się swoimi przemyśleniami na temat potencjalnego następnego rywala. Szczerze mówiąc, nie chcę walczyć z Poirierem, bo on przegrał ostatnie starcie. Ta walka nie ma dla mnie sensu. Jeśli go pokonam, ludzie powiedzą, że on był po przegranej. Chcę walczyć o pas. Chcę kogoś, kogo pokonanie zapewni mi walkę o tytuł. Może być Gaethje lub Oliveira. Jeśli Oliveira uważa, że jest pierwszym pretendentem, niech ze mną zawalczy i zobaczymy, kto jest numerem jeden. Radosław Paczuski przygotowuje się do swojej następnej walki w K S W. W ramach tych przygotowań były kickboxer miał okazję trenować z Alistairem Overeemem, legendą sportów walki. Paczuski uczestniczył również w seminarium zorganizowanym przez Unique Fight Club, gdzie współpracował z Overeemem. Seminarium z Alistairem Overeemem już za nami. W tym sporcie człowiek rozwija się całe życie, dlatego ważne jest, żeby mieć otwartą głowę na przyswajanie nowych umiejętności. Alistair to ogromna skarbnica wiedzy. Zawodnik, który wygrywał z najlepszymi na świecie, zarówno w M M A, jak i K jeden. Dziękujemy za dziś. Nowe skille są już w asortymencie.
Sebastian Przybysz, były mistrz wagi koguciej K S W, przekazał pozytywne informacje na temat swojego zdrowia i zapowiedział powrót do walk w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zawodnik z Gdyni jest pełen motywacji do treningów i planuje mocny powrót do klatki K S W w przyszłym roku. Dziś jest piękny dzień, w końcu zdjęcie R T G wygląda jak powinno i doktor Nagraba daje zielone światło, by zacząć rehabilitować ramię. Jaram się jak dzieciak, bo już zaraz będę mógł wrócić do treningów. Przez kontuzję w końcu pierwszy raz od wielu lat udało mi się przystopować i odpocząć. Taki głód ostatni raz czułem jako nastolatek. Teraz z głową wracam do luźnych ćwiczeń i jak trochę się rozpędzę, to zaczynam przygotowania. Kolejna walka w drugim kwartale nowego roku. Planuję fajne zmiany, które zaprocentują na mojej formie. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Mam nadal trochę osób, które we mnie wierzą. dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie moim rokiem. Ibragim Czudżigajew, dotychczasowy mistrz wagi półciężkiej K S W, ogłosił na mediach społecznościowych zakończenie swojej współpracy z polską organizacją K S W. Organizacja K S W potwierdziła to odejście, również za pośrednictwem mediów społecznościowych, podkreślając, że Czudżigajew nie będzie już częścią ich zawodów w okrągłej klatce. K S W potwierdza odejście Ibragima Czudżigajewa. Chcielibyśmy życzyć mu wszystkiego najlepszego w jego dalszych przedsięwzięciach. W rezultacie tytuł K S W w wadze półciężkiej jest teraz zwakowany, a my mamy dla was zaplanowane coś ekscytującego. Podczas gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć, która odbędzie się szesnastego grudnia w Gliwicach, Damian Janikowski stanie do walki z Tomaszem Romanowskim. Paweł Pawlak, mistrz wagi średniej, w rozmowie dla K S W przedstawił swoje spojrzenie na walkę Janikowski versus Romanowski.
No jeśli Damiano nie pójdzie w grę e, Tomka i będzie robił swoją pracę, czyli będzie próbował go obalać, będzie, będzie robił swój game plan, no to, to moim zdaniem powinien wygrać dociskaniem do siatki i jak się uda, to obalić. Choć mówię, Tomka nie jest łatwo obalić, bo ma bardzo nisko biodra i, i dobrze sprawluje, ale jeśli to pójdzie w jakieś głupie wymiany, no to myślę, że Tomek to wygra, nie? E, I to przed czasem.
Tomasz Narkun pojawił się w programie M M A Studio, gdzie prowadzący Filip Lewandowski oraz Marian Ziółkowski zapytali go o potencjalny kontrakt z U F C. Narkun uważa, że przenosiny do amerykańskiego giganta są jak najbardziej realne. Polak rzekomo ma informacje o obserwacji ze strony organizacji U F C. trzydziestotrzylatek uważa, że byłby w stanie wzbudzić zainteresowanie oraz wpłynąć na sprzedaż biletów czy pay-per-view.
Myślę, że deficyt jest w kategorii półciężkiej. I jeszcze no, mam takie informacje, że jakby ktoś obserwuje moje walki i mój styl, to jakim jest, jaką jestem osobowością w tych sportach walki, jak wzbudzam kontrowersje, ale też zarazem wzbudzam wiele takich pozytywnych emocji, że ludzie po prostu nigdy nie przychodzą obojętnie obok, obok mnie, zawsze wzbudzam te emocje i dlatego też to się liczy, jak wiemy, w U F C, ta sprzedaż, sprzedaż pay-per-view, sprzedaż biletów i myślę, że gdzieś oni mają na mnie chrapkę.
W kontynuacji rozmowy jeden z prowadzących program, Marian Ziółkowski, spytał się wprost Tomka Narkuna, dlaczego już nie walczy w K S W.
Wiesz co, tak jak powiedziałem wcześniej, po prostu nie znaleźliśmy wspólnego mianownika i dlatego też nasze drogi się rozeszły, ale tak jak też powiedziałem wcześniej, nigdy nie mów nigdy, kto wie, kto wie.
Dla K S W zawalczyłem wiele wspaniałych walk, dałem wiele emocji polskiemu społeczeństwu, dlatego też no, K S W zawsze będzie w moim sercu i uważam, że K S W jest numerem jeden w Europie, dlatego też kto wie, kto wie, czas pokaże.
Do całej rozmowy z Tomkiem Narkunem odsyłamy Was do programu M M A Studio. Link w opisie do tego filmu. Krzysztof Głowacki, znany jako Główka, w wywiadzie dla T V P Sport ogłosił, że definitywnie kończy swoją karierę w boksie. Obecnie skupia się na występach w mieszanych sztukach walki, będąc aktywnym w największej organizacji M M A w Polsce. Głowacki nie pozostawia żadnych wątpliwości co do swojej dyspozycji o zakończeniu kariery bokserskiej. Jestem już pięściarskim emerytem, nie ma mowy. Poza tym, za chwilę minie rok od ostatniej walki, więc nie będę miał prawa być w rankingu. To koniec z boksem. Jestem teraz w K S W i na tym całkowicie się skupiam. Mam długi kontrakt i nie wyobrażam sobie, by w wieku czterdziestu jeden lat wrócić do ringu. Nie będzie już do czego wracać. Po co mam dostawać w łeb od młodych? Nie ma o czym gadać. Jestem już emerytowanym pięściarzem. W sieci została opublikowana oficjalna zapowiedź głównej walki gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć, gdzie Salahdine Parnasse przed pojedynkiem z Adrianem Bartosińskim wyjaśnia, jak ważne dla niego jest zdobycie trzeciego pasa mistrzowskiego Federacji K S W. Samo K S W promuje to starcie jako wydarzenie bezprecedensowe w historii polskiej organizacji. Takiej walki jeszcze nie było. Mistrz K S W w wadze półśredniej Adrian Bartosiński stanie do obrony swojego tytułu, a jego przeciwnikiem będzie podwójny mistrz K S W Salahdine Parnasse. Niezależnie od wyniku, ta walka już na zawsze przyjdzie do historii światowego M M A. Zobaczcie zapowiedź polsko-francuskiego superstarcia, do którego dojdzie szesnastego grudnia w Gliwicach, podczas X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć. W oficjalnej zapowiedzi gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć sam Parnasse stwierdził, że zdobycie trzeciego tytułu mistrzowskiego K S W jest dla niego jak posiadanie trzech żon. Damian Janikowski wspomniał pierwszą walkę z Michałem Materlą, a także przyznał, że byłoby czymś niesamowitym, gdyby historia ułożyła się w taki sposób, że mógłby stoczyć rewanżową walkę z Materlą o pas mistrzowski K S W.
W chleb powszedni. Wiesz, to by była kozak historia, zwłaszcza która może teraz się napisać yy, przy tej walce. Daj Boże, wygrywam z, z Tomkiem, Michał wygrywa z Pawłem Pawlakiem i tworzymy nową historię, bijemy się o pas, więc to by było w ogóle, myślę, że coś niesamowitego, jeśli chodzi o historię walki zawodników K S W, nasza historia, wiesz, nasz rewanż, ale nie, nie, jakby tam do tej walki może dojść nawet niekoniecznie o pas, nie? Bo to gdzieś tam w rankingu jesteśmy, jedni wyżej, drudzy niżej i gdzieś tam, nie wiem, będzie setna na przykład gala federacji, będą chcieli naprawdę zrobić zestawienia bombowe i
Tomasz Romanowski gościł na kanale My M M A kropka P L, w którym odpowiedział o wspólnych przygotowaniach z Michałem Materlą do walki na K S W osiemdziesiąt dziewięć w Gliwicach. Sami zobaczcie, co miał do powiedzenia Romanowski.
Bo obydwóch się gdzieś tam, wiesz, motywujemy nawzajem. Teraz miał Oski wcześniej walkę, no to, no to też nie mógł być z nami na każdym treningu, a naprawdę jest w bardzo dobrej formie. Fajnie, że też zmienił tą kategorię, to też dla nas jest lepiej, bo teraz waży osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć kilo, więc też nam pasuje. Akurat ostatnio go nie było, ale przez te całe przygotowania cały czas przychodził do nas. No wiadomo, Tomek Narkun się przygotowywał też do walki, nie? Maciuś też Różański do nas przychodził, także mieliśmy fajną pakę, plus do tego wiadomo, my się razem nawzajem motywowaliśmy, nie? Z Michałem i, i wydaje mi się, że jesteśmy w bardzo dobrej dyspozycji, no ale wiadomo, trzeba będzie to tylko przełożyć szesnastego grudnia do, do oktagonu w Gliwicach, nie? Także wydaje mi się, że teraz takie fajnie, bo, bo teraz tak jestem spokojny, wyluzowany, nie, nie napędzam się gdzieś tam mentalnie do tego wszystkiego, tylko już wiem, że jestem gotowy do tej walki i, i po prostu czekam, tylko odliczam te dni, już się nie mogę doczekać i, i robię tą wagę grzecznie sobie odpoczywam i, i no już jak mówiłem wcześniej, nie mogę się jej doczekać, także.
Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.